What's up? Lada moment możemy się obudzić ze świadomością, że Toronto Raptors zostają mistrzami N B A dwa tysiące dziewiętnaście. A może być to już nawet w ten wtorek, w najbliższy wtorek, po spotkaniu numer pięć, które będzie miało miejsce w Toronto. Dotychczas po czterech spotkaniach Raptors prowadzą trzy do jednego i są o krok od zdobycia mistrzostwa N B A. Golden State w tym roku nie przypominają drużyny mistrzowskiej. Okej, wygrali spotkanie numer dwa, okej, nie mają Kevina Duranta. Ale z drugiej strony wróćmy rok wstecz. W sytuacji, kiedy Warriors mierzyli się z Houston Rockets. Pamiętacie? Houston nie mieli wówczas Chrisa Paula. I dzisiaj czy ktoś o tym pamięta? Nie. Ale wszyscy pamiętamy, że Golden są mistrzami N B A. Mało kto mówi, że nie było C P trzy. Był Harden. Tak samo jest w przypadku drużyny z Oracle. Jest Steph Curry, jest Klay Thompson, y, jest, y, Draymond Green, jest Steve Kerr cały czas, genialny trener. Ale, ale nie ma wyników, a w N B A zapamiętujemy mistrzów i tymi mistrzami bez wątpienia są Warriors, ale w tym roku prawdopodobnie będą musieli oni uznać wyższość, y, zespołu z Kanady. Ale spójrzmy, zespół z Kanady ma Kawhi'a Leonarda, genialnego Kawhi'a Leonarda i wiecie co? W dwa tysiące czternastym roku, gdy, gdy byliśmy świadkami finałów, y, San Antonio Spurs kontra, y, Miami Heat, wówczas w Miami grał jeszcze LeBron James, Dwyane Wade, Chris Bosh, ale nie o tym mowa. Wtedy zakończyła się dynastia, e, Miami. E, drużyna z, ze słonecznego, ze słonecznego miasta czterokrotnie stawiała się w finałach N B A i finał w dwa tysiące czternastym roku przeciwko Spurs był ich ostatnim. Po, po tym wydarzeniu pięciokrotnie w finałach meldują się Warriors. I co się dzieje? Ponownie napotykają Kawhi'a Leonarda i ponownie może dojść do, do przełamania dynastii Warriors, ponownie może dojść do złamania dynastii całkowitej i kto wie, być może już w przyszłym roku drużyna z Oracle nie będzie w finałach N B A i znowu osobą, która postawi ten decydujący punkt, będzie Kawhi Leonard. Ale nie jest to jedyny zawodnik, który pamięta finały z dwa tysiące czternastego roku, bowiem razem z Kawhiem w zespole, e, Grega Popowicza występował Danny Green. Danny Green, który wówczas ustanowił rekord dwudziestu siedmiu, y, trójek w finałach N B A, który dwa lata później, w roku dwa tysiące szesnastym, został przebity przez Stephena Curry'ego i podwyższony do liczby trzydziestu dwóch trafionych trójek. I co więcej, w dwunastu dotychczasowych finałowych spotkaniach Danny'ego Greena, wliczamy tutaj spotkania, y, które rozegrał w zespole Spurs i w zespole z Raptors, notuje on średnią pięćdziesiąt dwa procent z łuku, pięćdziesiąt dwa procent w najważniejszym momencie sezonu, pięćdziesiąt dwa procent w finałach N B A. To jest naprawdę rzadko spotykany wynik i prawdopodobnie, tutaj nie mogę być w stu procentach pewien, najlepszy w całej historii, y, tej organizacji, jaką jest N B A.
Ale to nie jest wszystko. W finałach konferencji, kiedy Raptors mierzyli się z Milwaukee Bucks, Green trafił jedynie cztery na dwadzieścia trzy próby z załuku. Jedynie cztery na dwadzieścia trzy. No, kto by się spodziewał, że tydzień później będzie on gwiazdą w rywalizacji z mistrzami z Golden. Kolejna ważna i istotna informacja. Utarło się w N B A, że ten, kto wygrywa walkę na tablicach, a szczególnie na tablicach przeciwnika, wygrywa spotkania, ale nie, nie jest, yy, nie potwierdza się to tym razem. Otóż w meczu numer dwa, przegranym przez Toronto, Raptors na ofensywnych tablicach zdobyli piętnaście zbiórek w porównaniu z jedynie sześcioma Golden State. Fakt, mieli wtedy jedynie trzydzieści siedem procent skuteczności swoich rzutów, więc, yy, automatycznie było więcej tych szans, aby zbierać nietrafione rzuty, ale nie przełożyło się to na wynik. Następnie przechodzimy do spotkania numer trzy. Toronto mają jedynie pięć zbiórek ofensywnych i wygrywają spotkanie przy aż trzynastu zbiórkach ofensywnych Warriors. Ale ponownie u-, y, drużyna z Oracle miała jedynie trzydzieści dziewięć procent skuteczności swoich rzutów, więc od razu rzuca się w oczy to, że zawodnicy Steve'a Kerra mieli co zbierać i stąd biorą się te liczby, które później nie mają swojego przełożenia na rezultat spotkania. I teraz ponownie, przy okazji finałów to, to jest raczej nieuniknione, chciałbym nawiązać do LeBrona Jamesa, który w zeszłorocznych finałach w pierwszym spotkaniu przeciwko Warriors zdobył pięćdziesiąt jeden punktów, ale na nic się to zdało. Pamiętamy sytuację z końcówki spotkania, kiedy J R Smith pomylił kierunki i pobiegł w stronę przeciwnego kosza niż w stronę tego, w którym powie-, do którego powinien rzucać. Cavs następnie po dogrywce przegrali. No i tak. I teraz, e, jedynie możemy sobie spoglądać na memy z tego wydarzenia, bo już mało kto pamięta, że LeBron zdobył w tamtym meczu pięćdziesiąt jeden punktów. W tym roku w spotkaniu numer trzy, rozgrywanym na parkiecie mistrzów N B A, obecnych jeszcze mistrzów N B A, e, Stephen Curry zdobywa czterdzieści siedem punktów, ale ponownie nie przekłada się to na rezultat spotkania. I tutaj po raz kolejny możemy zobaczyć, że nie zawsze liczby przekładają się na, e, końcowy efekt. I tak już jest w koszykówce. Można kręcić niesamowite liczby, można osiągać niezwykłe rezultaty, ale koniec końców o wyniku końcowym decyduje zespołowość. I tutaj nie możemy, nie możemy się z tym kłócić, bo to jest, to jest oczywiste. Tak było od zawsze. Z tego powodu między innymi Russell Westbrook nie ma na swoim pal-, no nie ma na swoich palcach jeszcze ani jednego pierścienia, bowiem triple-double, triple-double, trz-, drugi, yy, trzeci sezon z rzędu.
Ale na nic się to zdaje. Russell Westbrook odpada w pierwszej rundzie mm, playoffów po raz pierwszy, rok później po raz drugi, następny rok później Russell Westbrook odpada w pierwszej rundzie playoffs po raz trzeci. Liczby ma, ale czy, czy jest spełnionym koszykarzem? Gdybyśmy go zapytali, prawdopodobnie odpowiedziałby, że nie. Ale na koniec wróćmy jeszcze do osoby Kawhi'a Leonarda. Kawhi Leonard odpowiednio notuje w tej serii y, zdobycze punktowe na, pozi- na poziomie dwadzieścia trzy punkty, trzydzieści cztery, trzydzieści i trzydzieści sześć. I teraz odpowiedzmy sobie, czy Wschód ma nowego króla? LeBron James jest jeden, ale Kawhi Leonard, ale Kawhi Leonard robi w tym roku wszystko, aby mu dorównać. I kolejna ciekawa statystyka. Wiecie, jacy zawodnicy zdobyli w finałach N B A ponad trzydzieści pięć punktów i nie mieli przy tym ani jednej straty? Już wam mówię. Kawhi Leonard, Kevin Durant, Shaquille O'Neal i Michael Jordan. Naprawdę przyzwoite towarzystwo, chyba przyznacie. I w takim gronie znalazł się właśnie tegoroczny prawdopodobnie M V P finałów. I wiecie, co najlepiej świadczy o wielkości zawodnika? Opinia jego kolegów z zespołu. I oto, co, e, odpowiedział na pytanie Fred Va-, Fred VanVleet zapytany, co według ciebie stało się w trzeciej kwarcie, że odmieniło to twoich kolegów? A Fred odpowiedział, Kawhi Leonard wszedł na parkiet, oddał dwa wielkie rzuty na początku kwarty, przed tym nie ma żadnej obrony. I chyba lepiej sk-, lepiej nie można skwitować gry zespołu Toronto i tego, jaką rolę odgrywa Kawhi Leonard w całej te, tej organizacji. Ciężko sobie wyobrazić, by po tak fantastycznym sezonie miał on odejść z Kanady, miał on sobie znaleźć nowy dom, czy to w L A, czy w Nowym Jorku, gdziekolwiek. Naprawdę, przez ten krótki, naprawdę krótki rok, rok zdąży się przyzwyczaić do wizerunku tego pokornego Kawhi'a w tym, w tym Toronto, w tym jak on funkcjonuje w tej organizacji, jak wiele dla niej znaczy. Ale spokojnie, na, roz-, na rozmowy, y, o off-season przyjdzie jeszcze czas. Tym razem skupiamy się na piątym meczu finałów N B A i kto wie, być może już, y, noc z poniedziałku na wtorek będzie w tej kwestii decydująca. Być może już we wtorek będziemy celebrować, y, nowego mistrza N B A. A może nie. Może będziemy musieli poczekać do kolejnego spotkania. A kto wie, jeszcze nie jest wykluczone, że nie zobaczymy w tym roku spotkania numer siedem, które miałoby miejsce w Kanadzie i naprawdę, które by zelektryzowało cały koszykarski świat. Tego nie wiemy, ale z każdym dniem będziemy coraz bliżej tej odpowiedzi. Tymczasem zachęcam do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i regularnego pojawiania się na kanale, ponieważ będą przygotowa-, przygotowywane naprawdę ciekawe rzeczy, wydarzenia i informacje. Do zobaczenia!